Koła i gąsienice. Edukacyjna gra karciana od Pawła Romka. Wydawca Edukarcianki. Tu ilustracje Agnieszka Wałek, Piotr Orleański. Jest to propozycja dla 2 do 6 graczy od 8 roku życia. Czas gry 15-30 minut. I oglądamy, co my tam mamy. Instrukcja. No bank gry jako garaż tu się nazywa. Sprzęt wojskowy różnego rodzaju, ale także karty akcji. Tu widzimy na sprzęcie ikonografia, ale także poza oznaczeniami mamy opisy edukacyjne. Przykład rozgrywki i tu informacje o wydawcy i oglądamy karty akcji. Pierwsza linia. Zagraj kartę wojsk pancernych. Karty akcji, wiadomo, będą się powtarzały, trzeba przetasować porządnie. Wsparcie inżynieryjne. Zagraj kartę wojsk inżynieryjnych. Z drugiego szeregu zagraj kartę wojsk rakietowych i artylerii. 4 w każdej jest. Waga piórkowa. Zagraj kartę o najmniejszym ciężarze. Bo będą statystyki i dane pojazdów, tak? Tych wszystkich tutaj, czyli będzie ten ciężar najmniejszym tutaj o największym ciężarze. Tu zagraj pojazd z największą załogą, czyli druga miara, druga statystyka to załoga. Tu najmniejsza załoga, najmniej liczna. W zajęczych podskokach zagraj najszybszy pojazd. O, od razu gra na zajączka, tak? Na Wielkanoc. Najwolniejszy pojazd, ślimak.
Świat kołem się toczy, zagraj pojazd o podwoziu kołowym i tutaj rodzaj, o tu bata właśnie generalnie czołg jako szybkość, tak? Już mieliśmy wagę, już mieliśmy ile ludzi, załoga, mieliśmy szybkość pojazdu i teraz czy kołowy, czy gąsienicowy pewnie. O właśnie. Przez błota i wertepy zagraj pojazd o podwoziu gąsienicowym. I teraz zakończenie resursu. Wtasuj do talii sprzętu wojskowego dwa pojazdy z garażu. Na ich miejsce połóż dwie nowe karty z wierzchu talii, następnie zagraj jedną z nich. Przekazanie sprzętu do pancernych dotyczy. Przejmij dowolną kartę wojsk pancernych od jednego z pozostałych graczy, następnie wybrany gracz uzupełnia lukę dowolną kartą z garażu. Czyli trochę negatywnej interakcji, nie tylko zbieranie jakby pasjansa u siebie. Tu przekazanie też sprzętu, ale inżynieryjne, wyprzyjmowanie tych inżynieryjnych. I tu będą po dwie karty, tak? Tu rakietowej i artylerii, też przekazanie, czyli generalnie kradniemy sobie karty. I teraz zobaczmy sobie te nasze wojska. To ma być sprzęt u nas używany na wyposażeniu polskiej armii. I mamy tak, nazwa sprzętu, jaki typ, jaki rodzaj, obrazek i tu jest ta prędkość, załoga, waga, podwozie, informacja, ile kart w tym, punkty jeszcze, tak? Ile kart takich jest w stosie. Na Abramsy, tak. Pantery. I tu generalne leopardy. Widzę, że tak po dwie dajemy. Też leopardy, tylko inne. Tu po trzy. T72, 4. Baobaby inżynieryjne po dwa. Daglezja dwie. Krotony. TRI inżynieryjne. Topole. Trzy będą. Bożena inżynieryjna. UMI.
4. Rakietowe artylerii, kraby. 2, HIMARS. 2. Tu mamy tak jakby błąd chyba. No nie, HIMARSy 2, gdzie mi się krab podział 1, mają być 2, gdzieś mi się zapodział, może się nam pojawi zaraz gdzieś. Albo już był tutaj, nie, bo tu były wszystkie akcje. Gdzieś tam ten krab musi się jeszcze pojawić. A, tu jest taki. Raki. O, jest ten drugi krab właśnie. Langusty. 3. Dany. Goździki. 4 mają być. Jeden gdzieś tu już musiał być wcześniej. Tu mam 3, gdzieś tam był jeszcze też goździk. Chyba, że mi się karty zlepiły, też tak mogło być. I tutaj z tyłu, no wiadomo, nie dla najmłodszych. Tyle z otwarcia. Bardzo ciekawa karcianka. Szczególnie jak ktoś lubi militaria, no to kapitalna rzecz. Tu ilustracje sprzętu. Tutaj tak na wesoło bardziej karty akcji. Negatywna interakcja też będzie, z tego co widać właśnie. Trochę sobie będziemy ten sprzęt kradli. A tak generalnie kolekcjonujemy zestawy, tak? Koła i gąsienice. Dzięki.